Je! Zlatan! Zlatan Ibrahimowicz jest! Zlatan! Ja pierdolę, Zlatan Ibrahimowicz! Haha, jest! Jest! Neymar! Jest! Neymar! Jest! Jest! Neymar! Jest! Kurwa, Neymar! A jeszcze takie pytanie, czy można tak jakoś ustawić, żeby mi Ronaldo w paczce dać, czy to się tak nie da? No bo ja ogólnie chcę te FIFA Pointsy kupić, ja się pytam, czy Ronaldo tam trafię, no bo to tam możecie tak chyba ustawić, żeby mi Ronaldo dać, nie?
Będę mokry. No tak trochę.
Ronaldo! Ronaldo! Ja pierdolę Ronaldo! Ja jebie! Ja! Ronaldo, jak choć więcej! Ja jebie! Co to jest? Ło kurwa mać!
Jak najwięcej, jak najczęściej.
Hazard! Milion! Trafiłaś, matka, milion! Moja matka znowu jest mistrzynią! Trafiłaś milion! Ty znowu! Moja matka jest niemożliwa! Otwieramy. I co? Napis się żaden nie pokazał. I co jest? I... Jest! Jest! Toni Kroos! Je to! Fuck jest! Toni Kroos! Jest! Jest! Trzech! Ja pierdolę! 3 IF-y! 3 to 3 plus 1 IF! Fuck, fuck, fuck! Jest! Kurwa mać! Paczka życia! Na to czekałem! Kurwa mać, całe życie nic nie trafiałem i teraz wreszcie się zwróci! Jaki debil! Jezusie! 40 metrów! Jebany debil! Jezusie, co on zrobił? Jest Defoe! I Tetis pomaga Defoe! Jest! Kurwa mać, Defoe! Pęk dziwko! Haha, Tetis pomaga!
GG.
Jest, kurwa mać! Pierwszy jeden najlepszy jaki mógł być! Lepszego nie ma niż Defoe! <laughs> Defoe znowu! Drugi raz Defoe! <laughs> Ja pierdolę, jest!
Co za
Znowu Defoe! Jest, bitches!
I wish that you were mine.